Jest, z góry. Jiha! Zdjęty.
Chyba jeszcze ktoś.
Jest z przodu gościulek. Kurwa, czołg jest na A.
To co dostałem, to zrobisz to czołg na 3.
Dobra, z której wy strony biegniecie? Ja go zajdę od pupy strony.
Gdzie on zrobi?
W środku miasta.
Gdzie
Jest, już go nie ma.
Ten czołg chyba jest pusty. No kurwa.
Tak, bo gościu wyskoczył, zgadza się. Uwaga, helikopter! Uwaga, helikopter! O kurwa, padłem.
Ja pierdzielę, ten czołg.
Nie dał mi dobiec, dobra.
Może ktoś mnie lepiej podnieść?
Nie
Tam się wyświetla.
coś tam.
Czołg.
Dobra, jestem za tobą.
Patrz. No to kartę przewieźć.
O kurwa, kurwa. Dobra, zdjęty. Kurwa.
Czołg czysty.
Uwaga, od tyłu idzie, od żurawia.
No, dostałem coś.
No właśnie. Jakuza go załatwił. Ale za Jakuzą jeszcze jest następny.
No,
Kurde.
tak, to było takie.
A ja wszystko widziałem, widzisz?
W tym ślepym kontenerze.
W tym ślepym kontenerze.
To się ślepym, bo marnujemy czas i energię.
Biegnę do was.
Ty dalej jest gdzieś tam z
No wiem, no. Widziałem go chyba tam.
Nie dalej, to gdzieś z tyłu znowu. Są tu, tu.
Jest.
No tak.
Tam w tym przejściu małym, wąskim.
W tym ślepym kontenerze przy czołgu.
Kurwa. Kurwa! Dwóch! Dwóch biega razem. Jakieś geje dwa.
Można na się robić. Ja tego sprawdzałem.
Dobra. Uważaj. O kurwa, widziałem z tyłu za tobą, no. Wojtek.
No to kurde.
Mówiłem ci, no.
To ja z przodu, ja to z przodu.
Mówię, kurwa, uważaj, no.
A to się nie. Trzeba lepiej się tam.
No bo tutaj chciałem podjechać sobie. Ja bym sobie popływał. O, i gościa od tylca wezmę teraz.
Aaaa! Panowie, dzień dobry. A kurwa, trzeci mnie załatwił, no.